Dzisiaj jesteśmy akurat w Leśnej, ale wiem doskonale, że tego typu i podobne inicjatywy odbywają się w naszym całym kraju, co pokazuje, że Polacy solidaryzują się z tymi wszystkimi, którzy musieli uciec z Ukrainy, którzy uciekają z Ukrainy z powodu wojny.
Drodzy przyjaciele, przyjaciele dobra, bardzo jesteśmy wdzięczni, że jesteście z nami.
Dziś spotykamy się w Leśnej. To jedna z wielu inicjatyw w Polsce, która ma na celu pomóc tym wszystkim, którzy tej pomocy potrzebuje, czyli tym, którzy przyjechali do Polski wskutek agresji Rosji na Ukrainę. Wiemy doskonale, że tych potrzebujących jest bardzo dużo, szacujemy to na ponad trzy miliony, ale to nie wszystko. Wiemy też, że te osoby w Polsce, które pozostają, poszukują nowego zajęcia, nowej pracy e, i wszystkiego, co związane jest właściwie z nowym życiem.
Dzisiaj staramy się pomóc Ukraińcom przez zorganizowanie giełdy pracy i przy okazji takie wydarzenie kulturalne, które będzie integrowało, integrowało również Ukraińców, jak i, i Polaków.
Staruszek świat nie wygląda na tyle lat. Staruszek świat.
Fundacja Zaangażowani kropka p l zaprosiła do Leśnej Ukraińców, pracodawców i mieszkańców. Zabawa połączona z pomocą. Opera Leśna w Leśnej. Koncert finałowy.
Choć po chwilę do gwiazd.
Z Chersona. No i
Cherson i teraz tam jest bardzo źle.
obudziłem się rano, no i zobaczyłem, że już jak już przyszło wojsko, nie, do Chersonu.
My budujemy wieżę, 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 wieżę. Choć różne słowa, różny kolor skór.
В принципі, прийняли як
Zostaliśmy serdecznie przyjęci. Kiedy tylko spotkaliśmy się z ludźmi, odczucie było pozytywne. Coś jakbym przyjechała do siebie do domu. Bardzo rodzinnie, rodzinne przyjęcie, dobro, zrozumienie i pomoc.
добре, так, і wszystko допомагали. Так, ну.
Марушка за Андрюшку, Андрюшка за ріпку. Тянуть, хекають.
Jak przyjechało pierwszy dzień, jak zaczęła się wojna na Ukrainie, no pierwszy tydzień, że dużo osób przyjechało, nie mieli gdzie oni mieszkać, nie? I wszystkie Polaki, strażaki, wszystko jak na raz. No jak duża rodzina, nie? Zaczęli złożyć wszystko, co mają, nie? Jakieś tam łóżka, nie łóżka, mieszkania. Poszukując, było dużo młodych tam mam z, z dziećmi. No i poradzili. Ciężko było, ale poradził, bo sam prowadził taką, taki dom, gdzie przyjmowaliśmy tych takich uciekających, nie, ludzi. No, ciężko było, ale wszystko okej, super, bardzo.
Choć każdy śpiewa, czy o moich braci, Idzie ze mną mój lęk, szukam gwiazd w nocnej mgle, lecz w końcu się podniosę, wezmę moich ludzi i razem odnajdziemy nasz prawdziwy dom.
Siostra została mnie u Lwowie, nie? Dała radę wyjechać do Lwowa. A tak wszystkie, wszystka rodzina wyjechała jeszcze do wojny, wyjechała tu do Bielska. No i mieszkamy teraz wszyscy w Bielsku.
I'm still standing, yeah, yeah, yeah.
Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to e, warto tej osobie pomóc, e, nawet jeżeli się nie ma czasu, bo jeżeli będziesz e, sam potrzebował pomocy, to wtedy ta osoba, w której pomogłeś, też ci pomoże.
Odnajdziesz tu swoją drogę i spełnisz się.
Zawsze warto jest pomagać, zawsze dobro wraca z powrotem, ze zwiększoną siłą, dlatego pomagajmy.
Znów pójdziesz do ludzi.
Mamy nadzieję, że wielu z nich tutaj znajdzie możliwość i pozyska pracy, bo jest paru wystawców, którzy, którzy przy, przybyli tutaj ze swoimi ofertami pracy.
Jestem sama z Ukrainy, teraz pracuję w firmie Hutchinson od sześciu lat już i zaczynałam od produkcji, od produkcji jako operator maszyn, teraz pracuję jako trener wewnętrzny. Prowadzę szkolenia dla operatorów z, z Ukrainy i z Polski, prowadzę szkolenia w języku ukraińskim, w języku polskim. Szukamy teraz operatorów maszyn, operatorów autoklawy. No, zapraszamy do naszego zespołu.
Góraleczko, ja kocham cię, góraleczko, wśród gór i rzek, góraleczko, podaj swą dłoń, góraleczko, góra.
Wszyscy pomagają, to i ja też zdecydowałem jakąś malutką cegiełkę dołożyć do tej pomocy.
Pan Jerzy ma prywatną firmę transportową. Pomaga przewozić na granicę ukraińską dary firm, między innymi firmy Henkel z Raciborza.
Chciałem przekazać serdeczne podziękowania firmie Henkel z Raciborza, a szczególnie panu Mirosławowi Zdonek za przekazanie płynów do prania, których, które akurat przekazujemy dla mieszkańców Ukrainy.
Ja uważam, że należy pomagać i warto pomagać, dlatego jedną rzecz, którą możemy ze sobą zabrać tam już dalej, to tylko dobro i miłość. I to taki jest bagaż, który, który pójdzie za nami.
Sercu zdobyć chciało,
A co dalej będzie, nie wiem. Zobaczymy.
E, Przyjechaliśmy i zaczęła się wojna i teraz nie możemy pojechać, a bardzo bym chciałam.
Хотілося б.
Takie ciche pragnienie, żeby po dziewiątego maja skończyło się to wszystko naszym zwycięstwem.
Ну,
A jak myślisz?
мислю, що ще так не буде. Того, що
Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need dream. Ain't nothing I would rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. Hey, I'm on the highway to hell. Oh, I'm on the highway to hell.
Jednym z działań, które podejmujemy, są tego typu inicjatywy, czyli targi pracy, targi, gdzie te osoby mogą odnaleźć się w Polsce, mogą znaleźć źródło zatrudnienia, a tym samym być bardziej samowystarczalni. Wśród wielu spotkań, które odbyłem z Ukraińcami, bardzo często wyrażane jest przekonanie, że aby zostać w Polsce, muszą móc sami podejmować wyzwania w postaci nowej pracy. Trzymam kciuki za inicjatorów, cieszę się, że tego typu zdarzenie jest tutaj w Leśnej, ale myślę, że i w całej Polsce. Rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego przygotował pakiet rozwiązań, dzięki którym tego typu inicjatywy są skuteczne, bo przecież osoby z Ukrainy mają nadany numer PESEL, mogą podejmować w Polsce legalnie pracę, a jak państwo doskonale wiecie, również rynek polski, rynek pracy zmienił się diametralnie. Myślę, że tego typu działania, tego typu wspieranie tych osób, one też potrzebują tego wsparcia, również takiego właśnie u podstaw, jest najlepszym dowodem na to, że Polska solidaryzuje się z osobami z Ukrainy.
Impreza pod patronatem Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej oraz Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.